I know the layout. I'll tell you about it on the way.
Sylwester Stallone to amerykański aktor, scenarzysta i reżyser, który wyszedł ze skrajnej biedy i wszedł w posiadanie wielomilionowej fortuny. Z naszego filmu dowiecie się, jak osiągnął taki sukces i czym zajmuje się obecnie. Sylwester Stallone. Jak żyje Rambo i gdzie wydaje swoje miliony. Sylwester urodził się 6 lipca 1946 roku w Nowym Jorku. Jego matka Jacqueline, czyli po prostu Jackie, była fanką aktora Tyrona Powera i bardzo chciała nadać swojemu pierwszemu dziecku imię na jego cześć. Ale kiedy otrzymała akt urodzenia, zobaczyła inne imię. To ojciec dziecka Frank wpisał syna jako Michaela Sylwestra Guenenzio Stallone. Frank był imigrantem z Sycylii, właścicielem małej sieci salonów fryzjerskich. Znany był ze swojego okrutnego temperamentu. Jackie wychowywała się w zamożnej rodzinie. Ojciec był prawnikiem i odnosił liczne sukcesy, a związała się z mężczyzną, który miał słabość do płci przeciwnej i jednocześnie bezlitośnie bił domowników. Pierwsze lata życia Sylwester czas spędzał głównie w domu z nianią. Z rodzicami widział się tylko w weekendy, ale rodzice nie okazywali mu zbytniej bliskości. Chłopiec czuł, że nie jest kochany. W 50 roku w rodzinie pojawił się drugi syn, Frank Jr. Majątek rodziny rósł, ale zachowanie ojca nie uległo zmianie, więc w 56 roku Jackie złożyła pozew o rozwód. Sylwester zamieszkał z ojcem. W tym czasie desperacko próbował zdobyć jego miłość, ale wszystko było na próżno.
These your parents?
Yeah, that's both of them there.
Is this you?
Yeah, that's me when I was 8 years old. That's the Italian Stallion when he was a baby.
Do problemów dołączyły konsekwencje urazu podczas porodu. W wyniku błędu położników lewa połowa twarzy Sylwestra była sparaliżowana, co wpłynęło na jego mowę. Rówieśnicy znęcali się nad nim i Stallone zdecydował, że musi zbudować masę mięśniową. Wykorzystał do tego części samochodowe ze złomowiska i materiały budowlane, a gdy podrósł, zapisał się na siłownię. Do wieku 13 lat Sylwester został wydalony z 14 szkół z powodu agresji, a w wieku 15 lat trafił do Akademii Wojennej Charlotte Hall dla nastolatków z problemami. Potem przeprowadził się do matki, ale ona nie udzielała mu zbytniej uwagi. W całym swoim życiu pocałowała syna tylko raz. Stało się to zaraz po rozwodzie. W tym czasie Stallone zaczął boksować i zainteresował się piłką nożną, a po ukończeniu szkoły średniej wstąpił do koledżu, gdzie zaczął grać w teatrze studenckim. Następnie w 1965 roku wyjechał na studia do Szwajcarii do amerykańskiego koledżu, Dorabiał wtedy jako trener. Później pojawiły się plotki, że w ten sposób unikał służby wojennej i udziału w wojnie w Wietnamie. Ale w 1991 roku aktor złożył pozew o zniesławienie i wygrał sprawę. Po powrocie do Ameryki w 1967 roku Sylvester rozpoczął studia na Uniwersytecie w Miami, gdzie wybrał specjalizację sztuki dramatycznej. Zdecydował wtedy, że poświęci swoje życie grze na scenie. Jednak w 1969 roku Stallone rzucił studia i udał się na podbój teatrów Nowego Jorku. Próbował tam grać w filmach, ale małe role nie rozwiązywały jego problemów finansowych. Przez 3 tygodnie Sylvester był nawet bezdomny, gdy spał na stacji kolejowej. Potem natknął się na ogłoszenie o castingu do filmu Wieczorek u Kitty Eastwooda. To był film dla dorosłych, ale nie miał zbyt dużego wyboru. Za 2 dni kręcenia w 70 roku Sly otrzymał $200, a kiedy stał już się sławny, film został ponownie wydany pod tytułem Włoski Ogier. Po kilku innych drobnych rolach filmowych w 71 roku aspirujący aktor wziął udział w odważnej produkcji teatralnej The Point, która była pokazywana w 23 teatrach Nowego Jorku. A tak, reżyserzy odrzucali Stallona głównie ze względu na jego problemy z wymową. Zarabiał więc na życie jako portier, bramkarz w restauracji, a nawet sprzątacz klatek dla zwierząt. Sylvester zamieszkał w Nowym Jorku razem ze swoją dziewczyną Sashą Czack. Pobrali się w 74 roku, a później mieli dwóch synów, Sage i Sergio. U młodszego zdiagnozowano autyzm i nie widywano go publicznie. A starszy Sage zagrał w kilku filmach, ale zmarł w młodym wieku na zawał serca. W 74 roku Sly dostał rolę w filmie Książęta z Flatbush, za który, jak twierdził, jako wynagrodzenie otrzymał 25 koszulek. Potem przeniósł się do Hollywood. W 75 roku aktor zagrał w filmach Więzień drugiej Alei, Al Capone, Żegnaj Laleczko, odcinkach kilku seriali telewizyjnych i filmie akcji science fiction Wyścig Śmierci 2000. Za niego Sylvester otrzymał $700 tygodniowo. W marcu tego samego roku aktor oglądał walkę Muhammediego Alego i był tak zainspirowany, że postanowił napisać scenariusz filmowy o niepoddającym się bokserze. Nie wychodził z domu przez 92 godziny, ale dzięki temu ożywił historię na ekranie. Pewnego razu Stallone brał udział w przesłuchaniach do innego filmu, ale został odrzucony. Podczas rozmowy wspomniał, że pisze także scenariusze, a producenci poprosili go o przesłanie opowiadania o Rockim. Początkowo wytwórnia filmowa zaoferowała Sylwestrowi 150 tysięcy dolarów pod warunkiem, że główną rolę zagra inny aktor. Po długich negocjacjach producenci zgodzili się, że sam Stallone zostanie Rockim. Za to aktor zgodził się obniżyć swoją pensję do 23 tysięcy.
Mówią, że w tym momencie miał na koncie tylko 106 dolarów. Nie było go stać na utrzymanie psa, więc sprzedał go za 50 dolarów. Aby zwrócić swojego zwierzaka, Sylwester musiał zapłacić 3000 i obiecał niewielką rolę w Rockim. Nawiasem mówiąc, pies Bullmastiff także wystąpił w filmie.
Look at his face. 64 fights. Look at that nose. See that nose? That nose ain't never been broken. 64 fights. I've had guys busted on it. I had guys chewing on it, twisting it, punching it. I mean, whack, boom. These guys are hitting my nose all the time. Never broke. I'm very proud of that. Isn't that rare? That's rare.
Zdjęcia do filmu były trudne, podobnie jak przygotowania do nich. Stallone rzucił nawet palenie, gdy zdał sobie sprawę, że nie wytrzyma 5 minut na ringu bez zadyszki. Film okazał się ogromnym sukcesem i zdobył 10 nominacji do Oscara. Stallone stał się wówczas trzecim aktorem w historii, nominowanym do tej nagrody zarówno dla najlepszego aktora pierwszoplanowego, jak i za najlepszy scenariusz. 3 statuetki trafiły do twórców filmu, w tym dla najlepszego filmu. Po filmie Pięść i debiucie reżyserskim Stallone Piekielna Kuchnia wypuścił drugą część Rocky. Przygotowując się do zdjęć, Sylwester rywalizował ze swoim trenerem w wyciskaniu na ławce i poważnie uszkodził mięsień piersiowy. Od tego czasu jedna połowa jego klatki piersiowej była bardziej muskularna niż druga. W 1981 roku ukazał się film akcji Nocny Jastrząb i dramat sportowy Ucieczka do zwycięstwa o drużynie piłkarskiej jeńców wojennych podczas II wojny światowej. Wtedy Sly powiedział, że gra w piłkę nożną jest trudniejsza niż boks w Rocky. Nawiasem mówiąc, kolejnym wydanym filmem był Rocky 3, za który Sylwester otrzymał 7 milionów dolarów, po czym odbyła się premiera Rambo – Pierwsza krew.
Don't push it, I'll give you a war you won't believe.
Stallone jako scenarzysta brał udział w wyborze aktora do roli głównej. Odrzucił kilku kandydatów i ostatecznie zagrał sam. Za swoją pracę otrzymał 3,5 miliona dolarów. W 1984 roku nasz bohater otrzymał gwiazdę w Alei Sławy w Hollywood i próbował zmienić gatunek, występując w komedii romantycznej Rhinestone, za co otrzymał wynagrodzenie w wysokości 4 milionów dolarów i antynagrodę Złotą Malinę. Ze względu na tę rolę odmówił pracy w filmach Miłość, Szmaragd i Krokodyl i Gliniarz z Beverly Hills, które stały się superhitami. Później bardzo tego żałował. Rok później krytycy byli sceptyczni co do kontynuacji historii o Rambo, mimo że prezydent USA Ronald Reagan pochwalił Sylwestra Stallona za stworzenie nowego symbolu amerykańskiej armii. Za ten film aktor ponownie otrzymał Złotą Malinę. Większy sukces przyniosła czwarta część Rockiego, za którą otrzymał 12 milionów dolarów i antynagrodę Złotej Maliny dla najgorszego reżysera.
See, I fight so you don't have to fight. I want you to use your head for something instead of a punching bag like I do.
Your head doesn't look like a punching bag.
Tymczasem żona Stallona miała dość licznych zdrad męża i złożyła pozew o rozwód, żądając odszkodowania w wysokości 33 milionów dolarów. Ostatnią kroplą był romans Sylwestra z Brigitte Nielsen. Poznali się na planie Rocky 4 i pobrali się w 1985 roku, ale małżeństwo trwało tylko 2 lata. Na rozstanie Brigitte pozwała Sly'a o milion. W 1986 roku Stallone zaprezentował film akcji Cobra, za który zarobił 13 milionów dolarów.
Hey, dirtbag. You're a lousy shot. I don't like lousy shots. You wasted a kid. For nothing. Now I think it's time to waste you.
Co ciekawe, samochód głównego bohatera, Mercury Monterey z 50 roku, w prawdziwym życiu należał do Sylwestra. 9 lat później samochód został skradziony z jego garażu, a w 2009 roku został zwrócony i wraz z samochodem otrzymał 3 miliony dolarów odszkodowania. Kolejnym projektem Stallone był film Walcząc ze wszystkich sił za 13 milionów dolarów, a w 1988 roku ukazał się Rambo 3. Za tę pracę aktor otrzymał 16 milionów dolarów i Złotą Malinę. W ciągu następnych kilku lat z udziałem Sylwestra ukazały się filmy Osadzony, Tango i Cash, Rocky 5, Oscar, Człowiek Demolka, Na krawędzi, a za każdy z nich aktor otrzymał 15 milionów dolarów. W tym ostatnim Sly zagrał po to, aby pokonać swój lęk wysokości.
You want to do it? Do it.
No. You live with it.
Mniej więcej w tym samym czasie w komedii Stój, bo mamuśka strzela zagrał sierżanta policji, którego matka przeszkadza w śledztwie.
Mom, stay out of this, okay?
Joe, wave to the crowd.
Mom, God damn it!
Hey, you don't swear to your mother!
Hey, butt out! Hey, my mother, relax.
Hey, it's your mother, so you do what she tells you to do.
What?
Aktor uważa ten film, za który ponownie otrzymał Złotą Malinę, za najgorszy w swojej karierze i zgodził się zagrać w nim na złość Arnoldowi Schwarzeneggerowi, który rozpuścił plotkę, że sam chce dostać tę rolę. Oczywiście Arnie tylko zrobił psikusa swojemu przyjacielowi, ale Sly dowiedział się o tym dopiero wiele lat później. Pod koniec lat 80. Stallone poznał modelkę Jennifer Flavin. Nazwał ją swoim ideałem. Bezinteresowną, kochającą i niezwykle cierpliwą. Nie powstrzymało to jednak Sylwestra przed ciągłymi skokami w bok. W 95 roku zapał Stallone opadł, gdy na kolanach błagał Jennifer o przebaczenie i od tego czasu nie przyłapano go na zdradzie.
Kilka lat później para pobrała się. Urodziły się im trzy córki. Co ciekawe, kiedy dziennikarze magazynu Star postanowili podarować Slyowi album ze wszystkimi jego kobietami na 50. urodziny, okazało się, że było ich 595. Wśród kochanek aktora znalazły się aktorka Cher, która później nazwała go Neandertalczykiem, modelki Linda Evangelista, Cindy Crawford, Naomi Campbell i Janice Dixon. Tymczasem do filmografii aktora wszedł film Specjalista z honorarium 12 milionów dolarów. Po 15 milionów otrzymał on za filmy akcji Zabójcy, Sędzia Dredd, a na filmie Tunel w 1996 roku Sly zarobił 17,5 miliona dolarów i pokonał kolejny strach – zamknięte przestrzenie. Aby urozmaicić swoje CV i zagrać poważniejszą postać, Stallone zgodził się zagrać w thrillerze Cops za jedyne 60 tysięcy dolarów.
There's got to be a way out of this for everyone. So I say, why don't we all go in tomorrow together?
Freddie, I invited men, cops, good men, to live in this town. And these men to make a living.
Jak potem stwierdził, podobała mu się praca przy tym filmie, ale nie pomogła mu ona w jego karierze, podobnie jak jego zdrowie. Podczas przybierania na wadze do roli Sylwester zachorował na rwę kulszową oraz miał przyspieszone bicie serca, problemy z trawieniem i bóle głowy. Potem zagrał w nieudanej komedii Spalić Hollywood, kreskówce Mrówka Z, w której aktor użyczył głosu, a w 2000 roku odbyła się premiera filmu Dorwać Cartera, za który Sly otrzymał 20 milionów, a w tym samym roku otrzymał kolejną Złotą Malinę w kategorii Najgorszy aktor stulecia. Sylwester napisał scenariusz do swojego kolejnego projektu Wyścig z 2001 roku, za który otrzymał 20 milionów dolarów. Film ten zasłynął jako najbardziej nierealistyczny film o sportach motorowych. Następnie po filmach Detox za 20 milionów, Słodka Zemsta, Pokerzyści, komedii Mali Agenci 3D, za którą otrzymał kolejną Złotą Malinę, i serialu Las Vegas, Stallone powrócił do swoich legendarnych postaci w Rocky Balboa i Rambo 4.
And there isn't one of us that doesn't want to be someplace else. But this is what we do. Who we are.
W 2007 roku przyłapano go na sprowadzaniu do Australii zakazanych hormonów budujących mięśnie. Aktor przyznał się do winy i ostatecznie zapłacił ponad 11 tysięcy dolarów grzywny i kosztów sądowych. W 2009 roku Stallone wystąpił w bollywoodzkim filmie Niewiarygodna miłość, a rok później zebrał Starą Gwardię i zaprezentował widzom film akcji Niezniszczalni.
Yeah, should have shot him when I had a chance.
Big Barney Ross.
Bigger Trent Mouse.
What are you doing? Praying for Brooke?
Could be.
Mimo nominacji do Złotej Maliny za reżyserię, Film zebrał wysokie oceny, a zysk trzykrotnie przekroczył jego koszt. Ponadto dzięki Niezniszczalnym nasz bohater stał się jedyną osobą w historii Hollywood, która wystąpiła w filmach, które przez 5 kolejnych dekad zajmowały pierwsze miejsca na listach przebojów. W tym samym czasie podczas kręcenia filmu po raz kolejny musiał poważnie poświęcić swoje zdrowie, ponieważ Sly doznał 14 obrażeń, a także nabawił się zapalenia oskrzeli i półpaśca. W 2011 roku głos Sylwestra można było usłyszeć w filmie Heca w zoo. W tym samym roku został wprowadzony do bokserskiej Galerii Sław. Część fanów tego sportu nie była zachwycona, ponieważ Stallone nie występował na ringu, a jedynie występował w filmach. Nawiasem mówiąc, aktor jest związany z boksem nie tylko poprzez rolę Rockiego. W latach 80. był menadżerem meczu bokserskiego, a w 2000 roku z jego inicjatywy ruszył reality show Za wszelką cenę, którego uczestnicy walczyli o kontrakt na zawodowym ringu. W 2012 roku ukazała się kontynuacja Niezniszczalnych, która okazała się jeszcze bardziej spektakularna i na której Sly zarobił 15 milionów, a wkrótce jego filmografia została uzupełniona filmem o podobnym tytule Niepowstrzymani. Stallone otrzymał za swoją pracę 12 milionów dolarów. Następnie były wspólne zdjęcia z Żelaznym Ernie w filmie akcji Plan Ucieczki, za który Sylwester otrzymał 10 milionów. Film sportowy Killer Revenge, dramat Złap mnie jeśli potrafisz i trzecia część Niezniszczalnych. Nasz bohater otrzymał za to 15 milionów dolarów. W 2015 roku Stallone udzielił głosu kreskówce Ratchet and Clank i przedstawił kolejną kontynuację historii o bokserze Creed, Narodziny Legendy, za którą otrzymał Złoty Glob.
You're gonna take a beating, you're gonna take this, you're gonna get knocked down, you're gonna get up, and you're gonna see if you got the right thing. But you gotta work hard. I swear to God, if you're not gonna do it, I'm out.
Po 3 latach ukazała się druga część, a pomiędzy innymi Strażnicy Galaktyki, część druga oraz komiks Animal Crackers. Wkrótce portfolio Stallona uzupełniło się o takie tytuły jak Punkt Powrotu, drugą i trzecią część fantastycznego filmu akcji Plan Ucieczki, a w 2019 roku ukazał się piąty film o Rambo pod wymownym tytułem Ostatnia krew.
I want you to feel my rage, my hate. When I reach into your chest and rip out your heart!
Według krytyków zakończenie historii tego bohatera nie było zbyt udane. A Sly jest przekonany, że Rambo nadal można nazwać uosobieniem młodych żołnierzy i chce, aby jeden z reżyserów nakręcił prequel o jego dzieciństwie i młodości.
W 2021 roku artysta wcielił się w King Sharka w superbohaterskim filmie akcji Legion Samobójców, opartym na komiksach o tym samym tytule, a w sierpniu 2022 roku pojawił się jako starzejący się superbohater w filmie Samarytanin. Stallone ma przed sobą wielkie plany. Niedawno wrócił do telewizji w serialu kryminalnym King of Tulsa i pojawi się w Strażnikach Galaktyki części trzeciej. Przygotowuje się także do wydania czwartej części Niezniszczalnych. Zamierza także rozszerzyć tę franczyzę poprzez nakręcenie serialu i żeńskiej wersji ulubionego hitu publiczności. Okazało się również, że Sly przygotowuje reality show, w którym biorą udział członkowie jego rodziny. Chociaż Stallone pojawia się na ekranie głównie z bronią gotową do strzału w prawdziwym życiu, po tym jak jeden z jego przyjaciół został postrzelony i zabity, opowiada się za wprowadzeniem zakazu posiadania broni w Stanach Zjednoczonych. Sylwester od dzieciństwa interesował się malarstwem. Dwie jego prace zarobiły nawet 90 tysięcy dolarów, ale to tylko niewielka część jego majątku, szacowanego na 400 milionów dolarów. Oprócz grania w filmach, Sylwester napisał kilka książek o treningu. Próbował, co prawda bez powodzenia, założyć firmę zajmującą się żywieniem sportowym, wydawał magazyn Sly, zawierający porady zdrowotne i wywiady z gwiazdami. Pomysł ten również nie był zbyt udany, gdyż ukazały się jedynie 4 numery. Kolejna porażka biznesowa to restauracje Planet Hollywood. Stallone był współwłaścicielem sieci wraz z Bruce'em Willisem i Arnoldem Schwarzeneggerem, jednak restauracje zbankrutowały. Zdając sobie sprawę, że jest najlepszy w produkcji treści medialnych, w 2018 roku Sly założył własne studio filmowe. Czasem zgadzał się też na występy w reklamach. Promował brytyjską sieć piekarni Warburtons, a także japońskie kiełbaski. Ale chyba najbardziej znaną kampanią reklamową z udziałem naszego bohatera jest sesja dla Versace Home Collection. Wraz z Claudią Schiffer wcielił się w Adama i Ewę. Nawiasem mówiąc, Stallone zaprzyjaźnił się Giannim Versace i był stałym gościem pokazów włoskiego domu mody. Jedną propozycję reklamy aktor jednak odrzucił. To było pod koniec lat 80., kiedy amerykańska marka piwa zaoferowała mu 5 milionów dolarów, jeśli zetnie swoje włosy. Sylwester Stallone wydaje fortunę na imponującą kolekcję samochodów. W jego garażu znajdują się Bugatti Veyron, Aston Martin DBS, Bentley Continental GTC, Ferrari 612 Scaglietti, Ferrari 599 GTB Fiorano, Mercedes SL65, Mercedes E-Class, Porsche Panamera, Chevrolet Camaro, Ford Mustang, jeden z najlepszych klasycznych samochodów Corvette 68, a nawet rzadki Ford z 1932 roku. Nie zapomnijmy o luksusowym Cadillacu Escalade. Stallone zainwestował w projekt tego samochodu ponad 400 tysięcy dolarów. Ponadto Sylwester uwielbia motocykle i drogie zegarki.
Ma złotego Rolexa Submariner z czarną tarczą, który kosztuje 20 tysięcy dolarów oraz Rolexa GMT Master 2 z 18-karatowego białego złota, który kosztuje 7,5 tysiąca dolarów. Nie należy jednak myśleć, że Stallone wydaje swoje miliony tylko na siebie. Przez dziesięciolecia wystawiał na aukcję oryginalne rekwizyty Rockiego, ostatecznie zebrawszy około 10 tysięcy dolarów dla Kanadyjskiego Stowarzyszenia Diabetologicznego. Stallone przekazał kilka kolejnych milionów na projekt mający na celu walkę z padaczką u dzieci. Przez ostatnie dziesięciolecia Sylwester mieszkał w rezydencji w Beverly Hills. Jego wnętrza wahały się od bombastycznego neoklasycyzmu z kolumnami, zasłonami, złocenami i posągami po nowoczesny, ekstrawagancki wystrój. Pod koniec 2021 roku Adele kupiła ten dom za 58 milionów dolarów. Obecnie Sly jest właścicielem rezydencji w Palm Beach na Florydzie z basenem i jacuzzi na świeżym powietrzu o wartości 35,4 miliony oraz zakupionej w lutym tego samego roku za 18,2 miliony posiadłości w Hidden Hills w Kalifornii. Ma ona 5 sypialni z łazienkami, kuchnię z granitowymi blatami, jadalnię, a na posesji znajduje się stajnia. Wcześniej Stallone był właścicielem willi w Miami z 3 domami gościnnymi, którą sprzedał za 24 miliony. Domy w Coconut Grove na Florydzie, za który aktor zarobił w 1999 roku 16 milionów, a także domu w La Quinta w Kalifornii. Sylwester wraz z żoną kupili rezydencję w stylu śródziemnomorskim w 2010 roku za 4,5 miliona, a sprzedali ją w 2000 roku za 3,1 miliona. Sylwester Stallone to cała epoka w kinie. Pomimo krytycznych recenzji jego gry aktorskiej i szeregu nominacji do Złotych Malin, stał się ulubieńcem milionów. A jaka jest twoja ulubiona rola Stallona?
No, you're not as fast as you think.
I'm beginning to sense that.
Jeśli film Ci się podobał, postaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić niczego interesującego.